Halo, halo! Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, to jest Grand Theft Auto 5. Jestem ciekaw, czy... A, dobra, to już nie jestem ciekaw. Zastanawiałem się, czy Trevor na przykład coś nam powie, jak do niego zadzwonimy, czy cokolwiek, ale okazuje się, że po prostu nie chce nas znać. No cóż, w sumie to mu się nie dziwię. Bo jednak, co by nie mówić, to Trevor został nie dość, że wychujany przez Michaela, to jeszcze wydymany. Tak w sumie. Czekaj, czemu tutaj? Dobra, idziemy do Solomona. O.
Big man! We had a deal! We had paperwork!
Hey!
Fuck off, Johnny.
Hey, you're a couple real badasses. Put a beat down on an old man.
Yeah, we don't take that. We have a deal with them.
Okay?
Just about. Please, get those millennial ass wipes.
With pleasure. You fuck right!
No proszę bardzo.
Hey!
Ciekawe, czy mogę ich w ten sposób rozwalić.
Here's an old man who might hit back.
Nie wiem. Haha, zabij Rocco! Rocco Coco! Dobra, jedziemy. Co to jest za auto? Gallivanter? Dobra. Dobrze, że nie Ollivander, ale to chyba nie to uniwersum. Dobra, ziomuś. Kurde, wykręcaj się. Tak powiem wam, między nami mówiąc, to jest 21 w niedzielę. Wróciłem jakieś pół godziny temu do domu. Potwornie zmęczony. Kurwa, pojechałem sobie na imprezę. Miałem sobie w piątek jeszcze nagrać ten właśnie odcinek, bo mówię, nie ma na poniedziałek. Ale że... Ojojoj, ojojoj.
I should have whacked you when I had the chance. That's on you, dickwad.
No, o, proszę bardzo.
I thought you were a tough guy.
Ale że wróciłem o 19 do domu, a finalnie do swojego domu, bo jechałem 300 km do siebie. Przyjechałem o drugiej, no to nie dałem rady i teraz sobie to nagrywam. Jestem tak kurwa zmęczony.
I'm only a paraplegic, but you can't feel anything.
Ah, you're throwing me softballs. Rum runner. But speaking of accidents, those guys had one.
Oh, if only we'd met 20 years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess.
Yeah, you and me both, brother.
Look, it's a pain, I know, but could you come by the studio now? I got something I'd like to show you.
No proste.
Yeah, of course. I'll be right over.
Ciekawe, mogliśmy się nie zgodzić. No, mam nadzieję, że jakby... Powiem tak, nie lubię się tłumaczyć. Postaram się, żeby był odcinek taki jak zawsze, fajny w ogóle. Mam nadzieję, że nie będę czuł zmęczenia, jak się już odpalę. No ale zobaczymy. No nie chciałbym też, żeby nie było odcinka, nie? Zwykle się staram nagrać wcześniej, ale no akurat w tym tygodniu taki zajob, że nie dałem rady. Dobra, czemu ty stoisz, chłopie, na miejscu dla niepełnosprawnych? Czemu, Michael, masz dwie kule, znaczy te ślady po kulach i w jednym miejscu? Dobra, co nam chce pokazać? Kutasa? W sumie chętnie.
Come in. Come in! Thank you, thank you, thank you.
Yeah, it turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh?
My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say. I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at that.
Oh.
O, proszę. Aż mu nogi zmiękły.
Oh. Fucking A.
Feels good, doesn't it?
Feels like I've finally done something with my life. Actually done something. A movie.
Welcome to show business. Nothing but make-believe will ever feel quite real again. <laughs> All right, Michael, come on. Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life. I'm making a movie. <laughs> A real one. Call me.
Ej, to urocze, że on zadzwonił do żony, pomimo że jest szmatą. Ale w sumie pasują do siebie z Michaelem. Ballada o Rocco. No długo wyszło, długo, to fakt. Bo na początku do nich strzelałem, to chyba było bez sensu, ale... No nieważne, dobra, czy my coś mamy, czy... Aha, widzę, że to chyba koniec Michaela. No nie wiem, coś się musi pojawić, bo... Chyba że zmienimy się po prostu na Franklinosa, bo on ma najwięcej tych misji. Trevor ma jeszcze jakichś dziwaków, z tego co pamiętam. Gdzie ty jesteś? A, u siebie na chacie. O, autko pucujesz. Fajnie, co zrobiłeś z gąbką? Nie widać, dobra. Ty masz misję u tego. Mhm. No tak cię trzeba zaznaczyć, kolego. O matko, aż tu. No dobra, to sobie podjedziemy, co by nie. Kurde, fajnie się tutaj wozić takimi furkami. Chociaż to też było fajne na przykład w takim właśnie San Andreas, że mieliśmy te trzy miasta i były zróżnicowane pod tym względem, nie? I tak naprawdę takie kozackie furki to były dopiero, ale w Las Venturas, nie? I to też taki przyjemny progres, nie? W ogóle w San Andreas był zajebisty progres tego wszystkiego, aż kurde, liczyłem, że go jeszcze przeskoczę. Dobra, nie wyszło. Kurde, ciekawe jakie będą mieli te umiejki w szóstce. I czy będą mieli, nie? Bo to też w sumie nie powiedziane, nie? Bo to w sumie szóstka, znaczy piątka. Ja coś czuję, że oni chyba, bo tutaj widać, że dużo interfejsu jest jak... O, El Michaela się pojawiło.
Cześć. Kolego. Kolego! Hopie!
I can't run or I get him myself.
No, ty!
Now what?
No. Możemy jej to oddać, no. Skoro żeśmy tu byli, no to wiecie. Co chciałem mówić, że mam wrażenie, że
Just call it a crisis of conscience.
Who says chivalry is dead?
oni pracując właśnie nad Max Payne'em trójką, tak?
I only wish more people were like you today.
Stwierdzili, że w sumie ten slow-mo taki spoko, bo widać i przeniesienie na przykład interfejsu kołowego, nie?
Let's go.
I tak dalej. Ty, a to nie jest przypadkiem siedziba FBI? Chciałem wlecieć na samą górę, czy jak? Aha, a jak ja mam wejść na dach? W sensie mam helikopterek, tak? Czy jest tu winda? Kurde, bo nigdy tej misji nie robiłem, to i szczerze nie mam pojęcia, nie? Chyba nie, chociaż może... Nie, to nie wygląda jak miejsce, które dałoby się wejść. No dobra. Tu mamy Lestera, ale to wiecie, z tym Lesterem to 9. Dobra, to chyba trzeba wrócić do Michaela, <clears throat> który się snuje. Pojawiła się nam Eleczka. Co? Co to było? Napad na biuro. Gdzież to jest? No było przed sekundą. O, napad na biuro. A było coś, no właśnie, było coś takiego. O co tam chodziło? Co nie wiem w sumie. Ale to dobrze. <laughs> Kurde, ale mam chętkę później właśnie na ogranie Vice City i Vice City Stories, bo ich nie znam, nie? Tutaj GTA 5, no to kojarzę większość misji. Co ty robisz?
You should get some help with that personality of yours.
To kojarzę większość misji, nie? I nie mam aż takiego... Znaczy, inaczej, gra mi się wciąż zajebiście, ale nie mam takiego, wiecie, głodu, że nie, co będzie dalej, co będzie dalej, no bo ja wiem, jak się ta gra skończy, nie? Nie chcę wam spoilerować, jeśli ktoś ogląda, kto nie znał tego, więc staram się też... Czasem po prostu nie wiem, a czasem po prostu zatajam pewne informacje, żeby ktoś oglądający po raz pierwszy też miał tą zagwozdkę, nie? Natomiast właśnie mega się jaram na Vice City, natomiast najpierw zagramy sobie w Mafię, bo miałem dużą chętkę na Mafię. Wiem, że mi już działa, pokombinuję sobie z modzikami, żeby tę grę jakoś tak uprzyjemnić do dzisiejszych czasów. Zobaczymy, co jest w ogóle, bo się nie przyglądałem, nie? Tylko udało mi się ją odpalić tak, żeby mi działała.
Tu jest chyba komisariat. I później to się zabawimy dalej z tą gierką. Gierka jest naprawdę klawa i wybitna. I chciałbym ją ograć. W końcu sam dla siebie, nie? Jakby obejrzałem serię chyba z 5 razy. Dwójkę też kocham. Dwójkę akurat chyba przeszedłem. Na pewno grałem gdzieś do połowy. Albo i dalej. Nie pamiętam. Natomiast dwójeczkę sobie zagramy, jak się będą święta zbliżały Bożego Narodzenia, bo mega mi się kojarzy właśnie ze świętami. Zwłaszcza ten początkowy moment. Wiecie, jak się wracało do kraju, było zima, było let it snow, let it snow, let it snow.
What's going on?
Oh, just enjoying a little labor dispute. See, we're about to do something really, really bad. So I need to present myself as a proper textile magnate, so...
So you stopped making anything?
Nothing looks more suspicious in America than someone who's actually prepared to make something.
Jesus.
What about you?
Oh, fucking Trevor. We're having some problems.
Brad?
Yeah, what else?
Anyway, the Union Depository is on hold for now. Can't do it without him, especially now that he knows.
Thank God you guys are here. You alone?
Davey, where's your boyfriend, Steve?
He's on his way up. Yeah, they're up here. Listen, this shit's about to hit the fan.
Our entire lives together has been nothing but a series of fans and shits.
Sort this problem out for me, and I will get Mr. Leisureware off your back.
And if we don't?
Then I will go to jail and you will get shot.
Nah, fuck you, Dave. I've heard it all before.
Not like this, you haven't.
Has he briefed you?
Oh, why, yes, he has. He told us that if we do what you say, then together we can take down the big bad wolf that is government corruption.
Yeah, and if you don't, we're all gonna fry, because the agency's onto us. I've even got some fools in our own bureau that are questioning my methods. <laughs> They think I'm a liar, <laughs> a cheater, some kind of a killer and a thief.
So?
So, there's some evidence, and I need you guys to find out what they know.
All right, so what? You want Lester here to hack into the system, wipe it all clean?
Geralt,
Oh, no, that will not work.
tam cię nikt nie wpuści. Tam jest karma.
The only way to access it is through your buildings.
Fuck me.
<laughs> Michael, you'd be doing me a very big favor. And if you do this, I will make sure that all your files are deleted. I promise you.
Hey, it's the last thing we do, and we're done. Period.
Of course. I'm a man of my word. Dave, let's go.
Come on, Lester, let's go.
Good luck, gentlemen.
Mam wrażenie, że wiecie, jakie zakończenie wybiorę.
Take us to the bureau, parking garage entrance.
Patrząc na to, jaki mam stosunek do pewnych ludzi. Oczywiście zabijemy Michaela.
So, you got any idea how we'll do this? Scope it out?
Not really, but I thought we'd start by finding a way into the building.
We're going in through the parking lot?
No, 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 no. We're waiting for someone to come out of it. A janitor.
All right. And how's that gonna get us in?
Well, the janitors are all on temp contracts. They get replaced when their backs go or they ask for a day off. So we find one of these guys, we turn him, and that's our in.
Okay. There a particular guy?
I'm in the temp company's database right now. I found a guy about to clock off. I got the file here. Let me see. Harvey Molina, license plate 83QSL722. Now we'll follow him and see what we think. He should be coming out here soon.
8-3 QL. QS. Dobra, a czemu tak zmieniło od razu na tę kamerkę? Ja nie mogę nawet zmienić. Dobra, czy będziecie o czymś pitolić?
Here we go.
To nie on. Na pewno będzie trzeci.
That's not it.
So, what do you think about this whole messed up situation?
I think they'll either kill you after this is done or keep you doing these stupid jobs until they don't have to kill you because someone else has done it for them.
Yeah, that sounds about right.
No na pewno tak będzie. Ej, radio włączone. Nie możemy sobie nawet włączyć, dobra. Ciekawe.
Ooh, what's this?
To raczej też nie ten. 2.1 TDK.
Not our guy.
So what do we do?
Raczej sprzątacze takimi autami nie jeżdżą.
What can we do? We do the job. And maybe you can delete the files when you're inside doing whatever else you're doing. That might be a way out.
Yeah, well, a way out is exactly what I need.
To by było niegłupie, nie? Skasować sobie wszystko, całą swoją historię, stać się widmem trochę, jak w Mass Effectie, a to będzie on.
Something's coming. This is not the car we're looking for.
Nie. A myślałem, że taki złomek to ten.
It's hard to get motivated on a job without financial incentive.
Swoją drogą Mass Effect to też jest super gra, której nigdy nie przeszedłem.
You can't put a price on freedom.
Well, that spur won't be there for the crew.
Jedynkę prawie skończyłem.
I'm gonna ask Mr. Haynes for a budget. Maybe the leftover cash from the Paleto score. We need something.
Yeah, see what you can do.
No. Co chciałem powiedzieć? Że Mass Effect to jest też seria w sumie, którą fajnie by było przejść.
This it?
Ja nie mów, że gościu taki sprzątacz jeździ takim autem. Nie.
Nope.
No właśnie. To po aucie widać, w sensie... Ja nie mówię, nie? Że nie można, czy coś, ale że raczej no ciężko by było komuś, to jakby nie ma stałej pracy, tylko no bierze co los da, nie? Żeby był w stanie sobie jeździć takim samochodzikiem.
To może być on. Tak.
That's the one. You know the drill. Couple of car lengths.
Wiadomo, wiadomo. Podążaj za dozorcą.
So what's gonna happen when this guy gets wherever he's going?
He's gonna get his severance package.
Huh, I can't tell if that's some creepy euphemism or a plain statement of facts.
It's whatever you want it to be.
<laughs> Okay.
I to nie jest podejrzane, nie? To, kurczę, ten sposób śledzenia właśnie w GrandTheftAuto mi się nie podoba. To jest słabe.
Hey, you mind? Put away the smartphone or pad or whatever the hell that is for a minute. No surfing while I'm trying to tail this guy.
It's work-related.
Yeah, well, I'd prefer all hands on deck right now, if it's okay with you. God, you're worse than my son.
You want to break into the FIB's West Coast headquarters, you're gonna need more than a janitor's license plate number. Now, let me work on some angles while you keep this car behind that one and between these white lines.
Ja się dziwię, co Michael gada.
That's it. I mean, other than a few missing expletives in terms of racial abuse, that was my son in spades.
Nie wiem, czy widzieliście, co ja robiłem. Patrzyłem, jak woda się zachowuje. Względem... Nie, dobra, tutaj nie, ale...
I just spoke with Agent Haynes. We've got the budget to pull this off.
Wow!
Good.
Ale jak ją rozjeżdżamy, to mam wrażenie, że znika. Ty, co jest? Bo gościu coś się nie chce ruszyć. Ja tutaj się bawię wodą, wcale to nie jest podejrzane.
Come on. What do we do when he gets home? What do we need from him?
We need cooperation, and maybe his overalls and an ID.
And if he don't cooperate?
You know what it's like to clean up shit for Steve Haynes? He'll cooperate.
Dałem mu pieniążka, to ci podziękuję, nie? Swoją drogą, ciekawe, to tak może nie czysto gameplayowe. Czy zawsze są w tych samych miejscach kałuże, nie? Czy ktoś, wiecie, sobie to zaprojektował i po prostu jest switch on, off na zasadzie pada deszcz, nie pada deszcz, czy jest to różne? Zakładam raczej tą pierwszą opcję, chociaż to jednak jest Rockstar, nie? Po takim dziele jak Red Dead Redemption 2 to swoją drogą, ty, jest <clears throat> wreszcie wypuszczają w sumie za pod koniec października, chyba 29?
He's taking the next left.
Wiem, stary. Wychodzi Red Dead Redemption 1 na PC-ta. Ogrywać to na pewno będziemy, tylko się zastanawiam, czy pierwsze dwójkę sobie przejdziemy. Ja dwójkę znam, nie? Jedynki nie. Ale dwójka się dzieje przed jedynką. Taki paradoks. Natomiast raczej na pewno nie na premierę, bo jakkolwiek bym nie czekał na tę grę, to nie uważam, że jest warta 200, chyba 20 zł na PC-ta, gdzie to nie jest remaster, to nie jest remake, tylko to jest port gry z PS3 i Xboxa 360 w żaden sposób nie zmieniony.
He's making a left up there.
No lekko, znaczy to w żaden sposób, no lekko zupscalowany, ale to no mówię, no nawet to nie jest remaster, nie?
He's pulling up, parked down the block.
Więc jest to absolutnie nie warte tych pieniędzy.
Jedyna opcja, żebym to zagrał wcześniej, to dostanie tego na prezent, nie? Na co jest szansa, ale
Time to make Harvey an offer. Feel him out.
tak to, no ja tego nie kupię, nie?
Hey, Marilyn. How's that cable connection coming along?
Fine, fine.
W tych pieniądzach. I to nawet nie chodzi o to, czy to jest dużo, czy mało dla mnie, po prostu
Sorry, look, I'm busy.
Only one she needs.
to trochę gloryfikowanie do tego. No, co ty się dziwisz, stary? Ładna dupeczka, to cię wykorzystuje, tak? Przynajmniej ruchasz ją, czy coś w zamian, albo ci płaci? Pewnie nie. Ty, i te kamery są jak w Projekt EG. Nie wiem, czy graliście. Super gierka jak dla mnie. Znaczy, jak na czasy, w których w nią grałem, nie? Tak bym powiedział. Dobra. Idziemy? Zapukasz? Nie zapukasz, bo jesteś Michaelem. Otworzysz drzwi.
You got another one of those, Harvey?
Who are you?
The guy with your best interests at heart. I'll fill your pockets with money, and all you gotta do is take a little vacation.
Hey, I work two jobs, man. Take any break I can get.
Good.
Hey, you want the beer?
I'll just take...
Co jest? Nie gadaj, że mi się gra za... Ty no XD, nie? Musiałem to jakby przeskipować, bo się w ogóle nie chciało ruszyć. No ale on mu tam, z tego co pamiętam, niewiele mówił, po prostu dał mu kasę, nie? I wziął sobie torbę i tyle, nie? To nie jest jakoś turbo istotne, więc nie chcę mi się tego powtarzać, bo pewnie bym musiał powtórzyć całą misję, a nie chcę mi się, nie?
Successful?
Oh, yeah.
We gotta go back to my office.
Bez sensu. Dobra, musimy wrócić do twojego biura. Okej, ziomeczku. Swoją drogą, jak się zastanawiam, czy Lester poznał się wcześniej ze Steve'em Hainesem, czy nie?
That was easy.
Guess you were right. Steve Haines is a shitty boss.
Hey, I called Frank while you were in there. He's coming to meet us.
Yeah, huh? What do we need him for?
Grunt work, information gathering.
What information?
The plans to the office. There aren't any digital copies, or if there are, I'm not clever enough to find them. The architect is LS based, so I thought Frank could tail him, take a hard copy.
Sounds complicated. You sure you need these plans?
Yeah, I do, if I'm gonna find a way to bypass a couple of hundred million dollars worth of government security.
Millions? They blew that much?
Government contracts, licensed to steal.
Wow. We are in the wrong business.
No, we've just taken the wrong contracts.
Coś w tym jest. O, a Frank tutaj przyjechał, no proszę.
Ah, he's already here.
No Franklin ma teraz taką furę, że się nie dziwię, nie? Że zasuwa. A to będę musiał wybrać chyba ekipę na włam.
Znaczy, wydaje mi się to dziwne, żeby to już było.
Hey, what's the problem, dog?
Steve fucking Haines.
Nie, to już będzie.
Of course it's Steve fucking Haines. It's always Steve Haines.
That is not strictly true. It's either Steve Haines or it's Trevor or it's his family. It's always one of them.
Yeah, that's true. It is always one of them. Well, fat old fuck with a horrible family and even worse friends. I told you, Franklin, I ain't a good role model.
Man, whatever, dog.
Period.
It's either this or dealing dime bags. The bullets come cracking at your ass either way.
Yeah, thanks.
We need to find out something about this FIB building, a weakness or a way in. Next time I meet a morally destitute, totally delusional, highly corrupt government agent, I hope he's a nice one.
Man, I'm not going in that motherfucker by myself.
No, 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 no. Nobody is going in. We need to do some recon. We need a little more information.
Shit.
I need the architectural plans, but they're not online anywhere, so I'm going to need paper copies. Now, the architect's name is Chip Peterson. This was his first big commission, and the office is down in Backlot City.
All right. Franklin, you go tell him for a little while, and then we'll talk.
All right, dog, I got you.
Try not to hurt yourself.
Oh, good, good, good.
Okej. No, ma to sens, bo już tak się zastanawiałem, bo widzę tą tablicę wyczyszczone. No trochę zajęło. Z kolei oko to mu umknęło. Fajnie. Się właśnie zastanawiałem, czy już będziemy wybierać, ale mówię, no chyba nie. To trochę bez sensu. Okej, pojawiła nam się MK. Natomiast jestem ciekaw, czy jak się zmienimy na Franklina, to już będziemy mieli tę misję?
Find the architect? How am I still doing the grunt work?
Chyba nie. Zabójstwo, bankomat, ammunition. Ho. Chyba nie. Ale chyba możemy się zmienić na Trevora i zrobić sobie pytajnik, nie? Jak najbardziej. Czy ty? Nie. Na dachu? Nie.
It's discrimination! It's my right to try your wares before I buy!
O kurde. Zminimalizowałem sobie grę. Trevor, ja cię kocham, stary. Co jest? Ja pierdolę. Sukienkę se chłop ubrał. No i to... Dobrze, że ma majtki chociaż. Boże, Trevor. <laughs> Trevor Phillips świrem jest. O Boziu, dobra. Trevorek, zjedź przez to zmoczone Los Santos. No, a jutro sobie zagramy Michaelem, bo Michael zasługuje troszeczkę na to, żeby też troszkę nim pograć, nie? Zwłaszcza, że ma tam jakąś tą swoją misję. Podejrzewam, że to może być rodzinka. Ale nie jestem pewien. Przekonamy się jutro. Ewentualnie to będzie film, no nie?
Fool, you're a fine fucking fool!
No kurde. Bo w sumie tak, co, ten film został skończony chyba? No bo to już, czekajcie, pomogliśmy Salomonowi na początku, teraz z tymi gnojami. Jesteśmy już jako executive producer. Chociaż oni mieli gadać o scenariuszu, no to raczej nie. Ale czy jest jeszcze jakaś misja tam w tym biurze, czy już premiera? Chyba była jeszcze jedna albo dwie. Wydaje mi się co najmniej jedna. Dobra, co tutaj się dzieje? Bo jestem... Co ty robisz? Hey you. Nie.
Hey, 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 hey.
<laughs> Siema.
Hey. Nice house, isn't it? You like it? I'm selling it. You want to buy it? I'm downsizing.
No, I'm good.
I used to sell houses like this all the time, okay? I sold dreams. I made lives meaningful.
I'm not sure about that.
How about you like? You like beautiful things, though, don't you? Sure.
Chłopa w sukience.
Well, I just happen to know the most beautiful woman. You want a bouncy, bouncy. Josh. Josh Bernstein. Yeah. <laughs> I'm the Josh Bernstein.
Yeah, I never heard of you.
Oh, well, I used to be a big deal once in real estate, and so I had my license taken away. My meal ticket.
Where's the chick?
I'll get to that. I'll get to that. See, it's not really money that I'm after here. It's a little something more awkward than that. Now, Lenny Avery. <laughs> He was my best friend. And now he has taken all of my clients. All of them. Do you think that you could take out all of his for sale signs?
Sounds easy.
She's worth it, man. I love you.
I'd get started now if I were you. This <laughs> woman I got lined up, she is really something.
Znajdź i zniszcz wszystkie znaki na sprzedaż Lennego Avery'ego rozmieszczone w północnej części miasta. Serio? Ja pierdzielę.
Quality test has come up with some troubling findings for people who don't like drinking manure.
A mogę tu wjechać jeszcze raz?
Flow Independent Research, a group funded by Refreshing Flow Bottled Water, published the study, which found local Los Santos drinking water contains high levels of manure and other agricultural runoff.
Nie. Co za gówno? Ej, ty... No, Boże święty, no. Co ja teraz będę tu jeździł?
They recommended switching to bottled water immediately.
Jeszcze jedna, Avery ma stronę ze wszystkimi jego nieruchomościami w mieście, może ci się przydać.
This was Weasel News.
No jakby spoko, ale... Wiecie co? Mam nadzieję, że w szóstce nie będzie takich gównianych dodatkowych aktywności. To jest najgorszy typ FedExa, nie? Znaczy, nie wiem, ja nie lubię takich rzeczy. Mi nie chce mi się ich robić.
Takie questy to ja robię jedynie jak jest, nie wiem, kurde, znacznik i po prostu chilluję sobie, jeżdżę sobie po mapie i ten, ale tak szczerze, dla samego gameplayu to nic mi tutaj nie zmienia. Ale dobra, moi drodzy, troszeczkę krótszy dzisiaj odcinek, ale mówię, no zmęczony jestem, nie chcę też tego ciągnąć.
Patricia! Mrs. Madrazo!
Trevor, oh, I miss you. All you boys.
Miss you too. I can't speak for the other boys.
You're such good friends.
It's a bit more complicated than that. Actually, Michael and I, yeah, not speaking.
Old friendships cannot be replaced.
Hey, how are you? Is Martin looking after you?
He's here. I've got to go.
Ej, kurde, Patrycja dalej do niego dzwoni, ale fajne. Szkoda, że jakby nie ma później jakiegoś, wiecie, epilogu ani nic. Swoją drogą trochę mnie wkurza, znaczy wkurza. Brakuje mi czegoś takiego, co było właśnie na przykład w czwórce, nie? Co jest?
Entirely your fault!
A, to moja znajoma, ta miejscowość. Co było w czwórce, że mieliśmy dwa różne zakończenia, nie? Tu mamy niby trzy, ale jakby my sobie tylko wybieramy, że klik, klik i tyle, nie? I to mi się nie podoba, ale to o tym sobie może jeszcze porozmawiamy kiedy indziej. Dobra, moi drodzy, dzięki bardzo. Co ty masz na aucie? Dzięki bardzo za obejrzenie. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, byliście wy, a to był GTA 5. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się ciepło, pa pa!